Bardzo ważną rzeczą podczas łowienia na metodę jest częsta kontrola przynęty, ponieważ nawet po zmianie przyponu na większy haczyk, grubszy haczyk e, i założeniu tej samej przynęty, e, ona może inaczej zachowywać się pod wodą. Tak samo po dwóch, trzech rybach, czy też e, minutach spędzonych pod wodą może nabrać troszeczkę więcej wody. Nasza przynęta może już nie zachowywać się tak, jakbyśmy tego oczekiwali, tak? Więc bardzo ważne jest to, aby sprawdzać co, co jakiś czas, czy, czy dana reakcja przynęty, czy też zachowanie jest przez nas jakby oczekiwane. Ja mam sposób na to taki, że mam jeden pojemnik z czystą wodą, do którego tak naprawdę co każdy rzut wrzucam przypon i patrzę, czy odpowiada mi praca przynęty. Pamiętajcie, jest to bardzo ważne, ponieważ podczas łowienia na metodę naprawdę szczegóły odgrywają rolę.